In the book of Matthew chapter 25, there is a parable about 10 virgins who were invited to a wedding.
W 25 rozdziale Ewangelii Mateusza znajduje się przypowieść o 10 pannach zaproszonych na ślub.
5 of them were foolish and 5 of them were wise.
5 z nich było głupich, a pozostałych 5 mądrych.
The wise virgins made it to the wedding on time, while the foolish virgins didn't make it because they didn't prepare accordingly, and when they wanted to enter the wedding, they found that the door was shut.
Mądre panny na czas przygotowały się na przyjście oblubieńca, zaś te głupie nie, ponieważ nie zastosowały się do okoliczności i kiedy chciały wyjść na ślub, okazało się, że drzwi są już zamknięte.
This parable is an illustration of the second coming of Jesus, and the foolish virgins symbolize professing Christians who will not be ready when Jesus returns, and they will be denied entry to heaven.
Przypowieść ta obrazuje drugie przyjście Jezusa, a głupie panny przedstawiają zadeklarowanych chrześcijan, którzy nie będą jednak gotowi, gdy Jezus powróci i nie wejdą do nieba.
In this video, we will explore the parable of the 10 virgins, and you will discover the difference between the foolish and wise virgins, so that you will know what it takes to be counted among the wise virgins and be prepared for the second coming of Jesus.
Dzisiaj przyjrzymy się tej przypowieści i zobaczycie różnicę pomiędzy głupimi i mądrymi pannami, a także dowiecie się, jak zostać zaliczonym pomiędzy te mądre i być gotowym na powtórne przyjście Jezusa.
But before I get into the parable of the 10 virgins, I'd like to thank The Incredible Journey for sponsoring this video.
Zanim jednak przejdę do tematu głównego, chciałbym podziękować serwisowi The Incredible Journey za zasponsorowanie tego odcinka.
The Incredible Journey is a Christian YouTube channel dedicated to sharing the gospel and preparing people for the soon coming of Jesus.
The Incredible Journey to chrześcijański kanał YouTube poświęcony głoszeniu Ewangelii i przygotowaniu ludzi na rychły powrót Jezusa.
The videos that The Incredible Journey produces are very inspiring, high-quality Christian videos.
Materiały wideo, które produkuje ten serwis, są inspirujące oraz wysokiej jakości. Polecam w szczególności obejrzeć następujące tematy, jakie znajdziecie w serwisie The Incredible Journey.
Some of the videos that you can watch on The Incredible Journey's channel include The Mystery of the Rosetta Stone, Daniel 6, Surviving the Lion's Den, and Mary of Magdala.
Tajemnica kamienia z Rosetty, szósty rozdział Księgi Daniela, Ocalenie z jaskini lwów oraz Maria z Magdali.
Click on the card on the upper right-hand corner of the screen or the link in the video description to subscribe to The Incredible Journey and check out some of their videos today.
Aby subskrybować kanał The Incredible Journey i sprawdzić inne ich materiały, kliknij w prawy górny róg ekranu lub link w opisie odcinka.
Now back to the parable of the 10 virgins.
A teraz wracamy do przypowieści o 10 pannach.
The parable of the 10 virgins starts in Matthew chapter 25, verse 1.
Zaczyna się ona od pierwszego wersetu w 25 rozdziale Ewangelii Mateusza i w trakcie czytania będę objaśniał symbolikę.
And as I read the parable, I'm going to be breaking down the symbolism. Verse 1 says, Then the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom.
Werset pierwszy brzmi: Wtedy podobne będzie Królestwo Niebios do 10 panien, które wziąwszy lampy swoje, wyszły na spotkanie oblubieńca.
I want to focus on the virgins, lamps, and bridegroom in this passage.
Chciałbym się tu skupić na pannach, lampach i oblubieńcu.
Those are all symbolic.
Wszystko to są symbole.
The virgins represent the church.
Panny reprezentują Kościół.
Several times in Scripture, the church is compared to a woman.
Niejednokrotnie w Biblii Kościół porównywany jest do kobiety.
For example, Ephesians chapter 5, verse 25 says, Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her.
Dla przykładu w liście do Efezjan 5:25 czytamy: Mężowie, miłujcie żony swoje, jak i Chrystus umiłował Kościół i wydał zań samego siebie.
Notice that the wife in this verse is compared to the church.
Zauważcie, że żona porównana jest tu do Kościoła, a Chrystus do męża, zatem wiadomo już, kogo symbolizuje oblubieniec.
In addition, Christ is compared to the husband. So that also tells us who the bridegroom symbolizes. 2 Corinthians chapter 11, verse 2 is another good example of this.
Drugi list do Koryntian 11:2 jest kolejnym dobrym przykładem na to.
Speaking to the church of Corinth, the Apostle Paul wrote, For I am jealous for you with godly jealousy, for I have betrothed you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ.
Przemawiając do kościoła w Koryncie, apostoł Paweł napisał: Zabiegam bowiem o was z gorliwością Bożą, albowiem zaręczyłem was z jednym mężem, aby stawić przed Chrystusem dziewicę czystą.
The relationship between the church and Christ here is compared to a virgin bride and a bridegroom.
Relacje pomiędzy Kościołem a Chrystusem porównywane są tu do panny i jej męża.
In the parable of the 10 virgins, the virgins are all holding lamps.
W przypowieści o 10 pannach wszystkie one trzymają lampy.
The lamp is a symbol for God's Word, the Bible.
Lampa to symbol Słowa Bożego, Biblii. W Psalmie 119, 105 czytamy: Słowo Twoje jest pochodnią nogom moim i światłością ścieżkom moim.
Psalm chapter 119, verse 105 says, Your word is a lamp to my feet and a light to my path. With lamps in their hand, Matthew chapter 25, verse 1 says, these virgins went out to meet the bridegroom.
W pierwszym wersecie 25 rozdziału Ewangelii Mateusza czytamy, że panny te wyszły na spotkanie oblubieńca, trzymając w ręku lampy.
When does the church meet Jesus? At his second coming, when he will return to take us to heaven.
A kiedy Kościół spotka się z Jezusem? Podczas Jego powrotu, kiedy przyjdzie, by zabrać nas do nieba.
Jesus said in John chapter 14, verses 2 through 3, In my Father's house are many mansions.
W Ewangelii Jana 14, 2-3 czytamy słowa Jezusa. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań.
If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you.
Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce.
And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also.
A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli.
So already in the parable of the 10 virgins, we see a clear illustration of the second coming of Jesus.
Zatem już w pierwszym wersecie tej przypowieści widzimy jasny obraz powtórnego przyjścia Jezusa.
Let's continue reading.
Czytajmy więc dalej. Werset 2 po 4 brzmią: A 5 z nich było głupich, 5 zaś mądrych.
Matthew chapter 25, verses 2 through 4 says, Now 5 of them were wise and 5 were foolish. Those who were foolish took their lamps and took no oil with them.
Głupie bowiem zabrały lampy, ale nie zabrały z sobą oliwy. Mądre zaś zabrały oliwę w naczyniach wraz z lampami swymi.
But the wise took oil in their vessels with their lamps. So the difference between the wise and foolish virgins is that the foolish virgins had no oil in their lamps.
Zatem podstawową różnicą pomiędzy mądrymi a głupimi pannami jest to, że te głupie nie miały w swych lampach oleju. W Biblii olej jest symbolem Ducha Świętego.
Oil in the Bible is a symbol of the Holy Spirit. For instance, when God commanded the prophet Samuel to anoint David in 1 Samuel chapter 16, verses 12 through 13, it says, Arise, anoint him, for this is the one.
Przykładowo, kiedy Bóg nakazał prorokowi Samuelowi namaścić Dawida na króla, o czym czytamy w pierwszej księdze Samuela 16, 12-13, powiedział: Wstań, namaść go, gdyż to jest ten.
Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers.
Wtedy wziął Samuel róg z olejem i namaścił go w gronie jego braci.
And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward.
I od tego dnia Duch Pański spoczął na Dawidzie i pozostał na nim nadal.
Notice how it says the Spirit of the Lord came upon David when he was anointed with oil.
Zwróćcie uwagę na to, że Duch Pański spoczął na Dawidzie po tym, gdy ten został namaszczony olejem.
That's because the oil in David's anointing served as a physical representation of the Spirit which David received at that time.
To dlatego, że olej ten służył jako fizyczny symbol ducha, którego Dawid otrzymał przy tej uroczystości.
Also, Acts chapter 10, verse 38 mentions how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power.
Dodatkowo w Dziejach Apostolskich 10:38 czytamy, jak Bóg namaścił Jezusa z Nazaretu Duchem Świętym i mocą.
Anointing is a ritual that was performed with oil, but in this case, it says Jesus was anointed with the Holy Spirit.
Namaszczenie było zwyczajem dokonywanym za pomocą oleju, ale w tym przypadku, jak czytamy, Jezus został namaszczony Duchem Świętym.
Therefore, the foolish virgins in the parable of the 10 virgins symbolize those Christians who lack the Holy Spirit at the time of Jesus' return.
Dlatego też głupie panny z omawianej przypowieści o 10 pannach symbolizują chrześcijan, którym podczas powtórnego przyjścia Jezusa będzie brak Ducha Świętego.
So here is presented two classes of people in the church before the second coming of Jesus.
Zatem mamy tu dwie grupy ludzi w Kościele przed powrotem Jezusa.
Those who have the Holy Spirit, represented by the wise virgins, and those who don't have the Holy Spirit, represented by the foolish virgins.
Tych, którzy mają Ducha Świętego, reprezentowanych przez mądre panny, i tych nie mających Ducha Świętego i reprezentowanych przez głupie panny.
The reason the foolish virgins don't have the Holy Spirit is because they have neglected the Holy Spirit.
Głupie panny nie mają Ducha Świętego dlatego, że go zaniedbały.
The Holy Spirit constantly works on people to help them repent from their sins and surrender their lives to God.
Duch Święty nieustannie pracuje w ludzkich sercach, by pomóc im żałować za grzechy i poddać swoje życie Bogu.
But God doesn't force anyone to surrender their lives to Him and receive the Spirit if they don't want to.
Ale Bóg nikogo nie zmusza do tego, aby oddał Mu swoje życie i otrzymał Jego ducha, jeśli ktoś tego nie chce.
And if you neglect the Holy Spirit, there will come a time where you will no longer be able to receive the Holy Spirit.
Ale jeśli zlekceważysz głos Ducha Świętego, to przyjdzie czas, gdy już więcej Go nie usłyszysz.
For example, Ephesians chapter 4, verse 30 says, "And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption.
Dla przykładu w liście do Efezjan 4:30 czytamy: A nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym jesteście zapieczętowani na dzień odkupienia.
To grieve means to sadden away.
Literalnie chodzi tu o zasmucenie Ducha Świętego, a kiedy opierasz się Mu w swoim życiu, to właśnie Go zasmucasz i jeśli będziesz w tym trwał, to odstąpi od ciebie.
And when you resist the Holy Spirit in your life, it saddens Him. And if you keep doing it, He will depart from you. This is what happened to King Saul.
To właśnie stało się z królem Saulem, który nieustannie był nieposłuszny Bożej woli i w rezultacie, jak czytamy w pierwszej księdze Samuela 16:14, a gdy od Saula odstąpił Duch Pański, zaczął go trapić duch zły, też od Pana.
He persistently disobeyed God, and as a result, 1 Samuel chapter 16 verse 14 says, "But the Spirit of the Lord departed from Saul, and a distressing spirit from the Lord troubled him." So if you don't want to end up like King Saul, make sure you follow the convictions and leading of the Holy Spirit without delay.
Jeżeli zatem nie chcesz skończyć jak król Saul, upewnij się, że jesteś posłuszny przekonaniu i prowadzeniu Ducha Bożego.
Let's read the next verse in the parable of the 10 virgins, Matthew chapter 25, verse 5.
Przeczytajmy kolejny fragment przypowieści o 10 pannach z Ewangelii Mateusza 25:5.
But while the bridegroom was delayed, they all slumbered and slept.
A gdy oblubieniec długo nie nadchodził, zdrzemnęły się wszystkie i zasnęły.
The Word of God predicts an apparent delay in the return of Jesus.
Słowo Boże przewiduje pozorne opóźnienie powrotu Jezusa, zatem powróci On później niż się Go spodziewamy, w rezultacie czego spora grupa oczekujących zaśnie.
So Jesus will return at a time later than expected. And as a result, the church at large will fall asleep. In Revelation chapter 22, verse 7, Jesus said, "Behold, I am coming quickly.
W Księdze Objawienia 22:7 czytamy słowa Jezusa. I oto przyjdę wkrótce, błogosławiony, który strzeże słów proroctwa tej księgi.
Blessed is he who keeps the words of the prophecy of this book. That was 2,000 years ago, and ever since then, Christians have anticipated the return of the Lord.
To było 2000 lat temu i od tamtej pory chrześcijanie oczekują powrotu Pana.
Many have grown weary of waiting so long and have fallen into a state of spiritual sleep.
Wielu zmęczyło się tak długim oczekiwaniem i zapadło w stan duchowego snu.
And what it means to fall asleep in a spiritual sense is to be distracted by worldly living.
A co to oznacza? W duchowym sensie chodzi o bycie zdekoncentrowanym przez światowe rozrywki. W Ewangelii Łukasza 21:34-36 czytamy: Baczcie na siebie, aby serca wasze nie były ociężałe wskutek obżarstwa i opilstwa oraz troski o byt i aby ów dzień was nie zaskoczył niby sidło.
Luke chapter 21, verses 34 through 36 tells us, "But watch yourselves, lest your hearts be weighed down with dissipation and drunkenness and the cares of this life, and that day come upon you suddenly like a trap. For it will come upon all who dwell on the face of the whole earth.
Przyjdzie bowiem znienacka na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi.
But stay awake at all times, praying that you may have strength to escape all these things that are going to take place and to stand before the Son of Man."
Czuwajcie więc, modląc się cały czas, abyście mogli ujść przed tym wszystkim, co nastanie, i stanąć przed Synem Człowieczym.
A Christian who has fallen asleep is someone who has been distracted from the realities of the last days in which we are living and the nearness of the Lord's return.
Chrześcijanie, którzy zapadli w sen, to ci, którzy dali się odwieść od perspektywy bliskiego powrotu Pana i zostali porwani przez wir rzeczywistości ostatnich dni, w których żyjemy.
And instead of preparing for Jesus' second coming, they are living a sensual, worldly life.
I zamiast przygotowywać się na powrót Jezusa, wiodą światowe życie, dogadzając swoim pragnieniom, a nie dla uwielbienia Boga.
They are living to gratify their pleasures instead of living to glorify The Lord. If you realize that you are spiritually asleep, that is, the world has distracted you from living the Christian life, Jesus' solution is to wake up and pray.
Jeżeli zdałeś sobie sprawę z tego, że sam duchowo śpisz, to oznacza, że i ciebie świat odwiódł od prowadzenia chrześcijańskiego życia. Rozwiązaniem, o którym mówi Jezus, jest ocknąć się i modlić.
In other words, you need to have regular times of prayer every day and Bible study, because the Bible helps us understand the times in which we live so we don't get distracted by the world.
Innymi słowy, potrzebujesz czasu na modlitwę i studium Słowa Bożego każdego dnia, bo Biblia pomaga nam zrozumieć czas, w którym żyjemy, tak abyśmy nie dali się uwieść temu światu.
In the parable of the 10 virgins, Matthew chapter 25 verses 6 through 7 says, And at midnight a cry was heard, Behold, the bridegroom is coming, go out to meet him.
Czytając dalej przypowieść o 10 pannach, wersety 6 po 7 brzmią: Wtem o północy powstał krzyk: oto oblubieniec, wyjdźcie na spotkanie. Wówczas ocknęły się wszystkie te panny i oporządziły swoje lampy.
Then all those virgins arose and trimmed their lamps. Suddenly, at a moment's notice, the sleeping virgins are awakened to action.
Nagle nastąpił moment, w którym panny zbudziły się ze snu.
They arise at the message of the approaching bridegroom and trim their lamps.
Powstały na wieść o zbliżającym się oblubieńcu i przygotowały swe lampy.
What that means is there will be a great revival that will awaken God's sleeping church.
Oznacza to, że nastąpi wielkie poruszenie, które obudzi Boży śpiący Kościół.
That corresponds to the end time outpouring of the Holy Spirit.
Odpowiada to wylaniu Ducha Świętego w czasie końca.
Acts chapter 2 verse 17 tells us, And it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out of my Spirit on all flesh.
W Dziejach Apostolskich 2:17 czytamy: I stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję Ducha mego na wszelkie ciało.
The Holy Spirit was already poured out once during the day of Pentecost in Acts chapter 2.
Duch Święty został już raz wylany w dzień Pięćdziesiątnicy, o czym czytamy w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich.
Then Jesus' apostles received the gift of tongues to advance the gospel.
Apostołowie i inni uczniowie Jezusa otrzymali wówczas dar języków, aby sprawniej głosić Ewangelię.
Consequently, thousands of people were converted to the faith in one day.
W rezultacie tego dnia tysiące osób nawróciło się.
After the Apostle Peter preached to Jews who were gathered together for the day of Pentecost, verse 41 says, Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them.
Po tym, jak apostoł Piotr głosił Żydom zebranym w dzień Pięćdziesiątnicy, jak czytamy w wersecie 41, ci więc, którzy przyjęli słowo Jego, zostali ochrzczeni i pozyskanych zostało owego dnia około 3000 dusz.
Then, just two chapters later, 5,000 new believers were converted to the faith.
Potem zaledwie dwa rozdziały później liczba nawróconych wzrosła już do 5000.
Acts chapter 4 verse 4 says, However, many of those who heard the word believed, and the number of the men came to be about 5,000.
W Dziejach Apostolskich 4:4 czytamy: Wielu zaś z tych, którzy słyszeli tę mowę, uwierzyło, a liczba mężów wzrosła do około 5000.
We can expect similar results when the Holy Spirit is poured out before the second coming of Jesus.
Możemy spodziewać się podobnych efektów, kiedy Duch Święty zostanie wylany przed drugim przyjściem Jezusa.
God's church will be revived and empowered to fulfill the commission that Jesus gave us to preach the gospel to the world.
Kościół Boży odrodzi się i będzie wzmocniony do wykonania zlecenia, jakie dał nam Jezus, czyli do głoszenia Ewangelii na całym świecie. Tysiące nawróceń nastąpi na całym świecie w ciągu jedynie jednego dnia i ludzie będą przygotowywać się na spotkanie Pana.
Thousands of conversions will take place around the world in one day, and people will be preparing to meet the Lord. Let's continue with the parable of the 10 virgins.
Przejdźmy do kolejnego fragmentu przypowieści o 10 pannach.
Matthew chapter 25, verses 8 through 9 says, And the foolish said to the wise, Give us some of your oil, for our lamps are going out.
W Ewangelii Mateusza 25, 8-9 czytamy: Głupie zaś rzekły do mądrych: użyczcie nam trochę waszej oliwy, gdyż lampy nasze gasną.
But the wise answered, saying, No, lest there should not be enough for us and you, but go rather to those who sell and buy for yourselves.
Na to odpowiedziały mądre: o nie, gdyż mogłyby nie starczyć nam i wam. Idźcie raczej do sprzedawców i kupcie sobie.
Do you know what that tells us?
Wiecie, co mówi nam ten fragment?
You can't depend on other people's relationship with God to secure your salvation.
Nie możemy opierać naszej relacji z Bogiem na innych ludziach, aby zapewnić sobie zbawienie.
It doesn't matter whether or not your parents are good Christians or your uncle is a pastor.
Nie ma znaczenia to, czy twoi rodzice są dobrymi chrześcijanami, czy nie, czy twój wujek jest pastorem.
You need to have a personal relationship with God.
To ty musisz mieć osobistą relację z Bogiem.
You need to have your own oil.
To ty masz posiadać swój własny olej, być napełnionym Duchem Świętym i mieć bezpośrednie połączenie z Bogiem.
You need to be filled with the Holy Spirit yourself and have a personal connection to God. Otherwise, You will be found lacking when Jesus returns.
W innym wypadku podczas powrotu Jezusa będzie u ciebie stwierdzony brak.
Matthew chapter 25, verses 10 through 12 says, And while they went to buy, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the wedding, and the door was shut.
W Ewangelii Mateusza 25, 10-12 czytamy: A gdy one odeszły kupować, nadszedł oblubieniec i te, które były gotowe, weszły z nim na wesele i zamknięto drzwi.
Afterward, the other virgins came also, saying, Lord, Lord, open to us.
A później nadeszły i pozostałe panny, mówiąc: Panie, Panie, otwórz nam.
But he answered and said, Assuredly, I say to you, I do not know you.
On zaś odpowiadając rzekł: Zaprawdę powiadam wam, nie znam was.
The foolish virgins did not prepare for the wedding by securing oil for their lamps, and as a result, they were turned away from the wedding.
Głupie panny, nie zabezpieczając oleju w swoich lampach, nie przygotowały się na wesele, w rezultacie czego nie mogły na nie wejść.
On the other hand, the wise virgins had a reserve of oil because they were prepared for a possible delay.
Mądre panny zaś zabezpieczyły odpowiednią ilość oleju, ponieważ były przygotowane na możliwe opóźnienie.
The lesson here is believers in the Lord who neglect the Holy Spirit and don't make preparations for the Lord's return by praying, studying the Bible, and living a godly life will eventually find themselves unfit for heaven.
Lekcją z tego fragmentu jest to, że wierzący, którzy lekceważą Ducha Świętego i nie przygotowują się na powrót Jezusa poprzez modlitwę, studium Biblii i prowadzenie pobożnego życia, w końcu będą odrzuceni i nie wejdą do nieba.
Also, there will come a time where you will not be able to receive the Holy Spirit, even if you want to.
Dodatkowo przyjdzie czas, kiedy już nie będzie można otrzymać Ducha Świętego, nawet jeśli się będzie tego pragnęło.
In the parable, it talks about the door to the wedding being shut.
W przypowieści jest to zobrazowane poprzez drzwi, które zostały zamknięte.
That reminds me of the story of the flood.
To przypomina mi historię o potopie.
Once the door to the ark was shut, no one had a chance to be delivered from the flood.
Kiedy już drzwi do arki zostały zatrzaśnięte, to nikt nie miał szans na uratowanie się przed potopem.
And Jesus said in Matthew chapter 24, verse 37, But as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be.
I w Ewangelii Mateusza 24:37 czytamy słowa Jezusa. Albowiem jak było za dni Noego, takie będzie przyjście Syna Człowieczego.
God gave the people of Noah's day a time of probation to escape the flood.
Bóg dał pokoleniu Noego czas na decyzję i uniknięcie potopu. W Księdze Rodzaju 6:3 czytamy: I rzekł Pan, nie będzie przebywał duch mój w człowieku na zawsze, gdyż jest on tylko ciałem, będzie więc życie jego trwać 120 lat.
Genesis chapter 6, verse 3 says, And the Lord said, My spirit shall not strive with man forever, for he is indeed flesh, yet his days shall be 120 years.
W przedpotopowym świecie toczyła się w ludzkich sercach duchowa walka.
There was a spiritual battle going on with the people of the antediluvian world. The Holy Spirit was striving with them to get them to repent from their sins and turn to God.
Duch Święty walczył o to, aby ludzie ci wyznali swoje grzechy i zwrócili się do Boga.
But God said he wasn't going to allow this to go on forever.
Ale Bóg zaznaczył też, że nie pozwoli, aby było tak na zawsze.
He gave them a probationary period of 120 years to repent.
Dał ludzkości okres próby trwający 120 lat, po którym miał przyjść potop.
Then the flood would come. In these last days which we are living, God has set a day when probation for the human race will end.
W tych ostatnich dniach, w których obecnie żyjemy, Bóg również wyznaczył dzień, kiedy czas się zakończy, drzwi łaski zostaną zamknięte i nie będzie już drugiej szansy na zbawienie.
The door of mercy will shut, and there will be no second chance at salvation. In reference to the close of probation, Revelation chapter 22 verse 11 says, He who is unjust, let him be unjust still.
Odnosząc się do zakończenia czasu łaski, w Księdze Objawienia 22:11 czytamy: Kto czyni nieprawość, niech nadal czyni nieprawość, a kto brudny, niech nadal się brudzi, lecz kto sprawiedliwy, niech nadal czyni sprawiedliwość, a kto święty, niech nadal się uświęca.
He who is filthy, let him be filthy still. He who is righteous, let him be righteous still. He who is holy, let him be holy still. Once probation closes, the characters that we have developed up until that point in time will remain.
Kiedy czas łaski się zakończy, pozostanie nasz charakter, który wykształciliśmy tu na ziemi.
Those who have surrendered their lives to the Lord and lived holy lives will remain holy.
Ci, którzy oddali się Jezusowi i wiedli pobożne życie, pozostaną święci.
But those who have been resisting the Holy Spirit and living to gratify sinful desires will be deemed unjust and will be excluded from heaven.
Lecz ci, którzy sprzeciwiali się Duchowi Świętemu i żyli tylko po to, aby spełniać swoje grzeszne zachcianki, będą uznani za niesprawiedliwych i wyłączeni z nieba. Jezus powie o nich: Zaprawdę powiadam wam, nigdy was nie znałem.
Jesus will say of them, Assuredly, I say to you, I do not know you. He does not know them because they don't have a personal relationship with him.
Nie zna ich, ponieważ nie mają oni z nim osobistej relacji.
In conclusion to the parable of the 10 virgins, Jesus said in Matthew chapter 25, verse 13, "Watch therefore, for you know neither the day nor the hour in which the Son of Man is coming."
Na zakończenie przypowieści o 10 pannach w Ewangelii Mateusza 25:13 Jezus powiedział: Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie.
Watch, don't sleep, don't get distracted by this world.
Czuwajcie, czyli nie zasypiajcie, nie dajcie się zwieść temu światu, pozostańcie czujni, prowadźcie regularne życie modlitewne i studiujcie Biblię, aby rozpoznawać czas, w jakim żyjemy, ponieważ Jezus wkrótce powróci.
Stay vigilant, maintain a regular prayer life, and study the Bible to know the times in which we live, because Jesus is coming soon. Visit AmazingBibleStudies.com and enroll in one of their free online Bible courses to gain a better understanding of Scripture and strengthen your relationship with Jesus.
Odwiedź stronę amazingbiblestudies.com i zapisz się na jeden z ich darmowych online'owych kursów biblijnych, aby poszerzyć swoją znajomość Pisma Świętego oraz wzmocnić relację z Jezusem. AmazingBibleStudies.com oferuje dwa online'owe kursy biblijne, na które możesz się zapisać: Historie proroctw i biblijne odpowiedzi.
AmazingBibleStudies.com has two free courses which you can enroll in, called Historicals of Prophecy and Bible Answers.
Kurs Historie Proroctw używa biblijnych historii, aby przedstawić prawdy zawarte w Biblii, podczas gdy kurs Biblijne Odpowiedzi jest bardziej tematycznym studium Pisma Świętego.
Historicals of Prophecy uses the stories of the Bible to illustrate biblical truths, while Bible Answers is more of a topical study of Scripture. Some of the things that you will learn about in these free Bible courses is how to be saved.
Dzięki tym darmowym online'owym kursom dowiesz się m.in. o następujących tematach: jak zostać zbawionym?
Do Christians still need to obey God's law?
Czy chrześcijanie nadal powinni przestrzegać Bożego prawa?
What will heaven be like?
Jak będzie wyglądać niebo?
Who is the Antichrist?
Kim jest Antychryst?
What is the mark of the beast?
Czym jest znamię bestii?
And more.
I więcej.
Click on the link in the video description to visit AmazingBibleStudies.com and enroll in one of their free online Bible courses today.
Kliknij w link znajdujący się w opisie odcinka i odwiedź stronę amazingbiblestudies.com, aby zapisać się na jeden z ich darmowych kursów.
Jesus explains how to prepare for his second coming in the parable of the 10 virgins, and that is by not resisting the Holy Spirit so that you may have a reserve of the Spirit to get you through this time of delay before his second coming.
W przypowieści o 10 pannach Jezus wyjaśnił, jak mamy przygotować się na Jego drugie przyjście. Mamy nie opierać się Duchowi Świętemu, aby mieć Go na tyle, by przejść przez czas opóźnienia się powtórnego przyjścia Jezusa.
You can do that by totally surrendering your life to Jesus, praying on a regular basis, and studying the Bible to understand the times in which we live.
Możesz to uczynić poprzez całkowite poddanie swojego życia Jezusowi, regularną modlitwę oraz studiowanie Biblii w celu rozpoznawania czasu, w jakim żyjemy.
God has given humanity a time of probation to repent and follow Jesus, which will one day in the near future come to an end.
Bóg dał ludzkości czas na pokutę i poddanie się Jezusowi i czas ten w niedługiej przyszłości dobiegnie końca.
So don't neglect the opportunities God is giving you today to receive His Spirit and prepare for Jesus' return.
Zatem nie odrzucaj możliwości, jaką już dziś daje ci Bóg, możliwości otrzymania Ducha Świętego i przygotowania się na powrót Jezusa.
Because if you think you can put it off to some time in the future, you may wait too long and your chance at salvation will be lost.
Bo jeśli myślisz, że można to odłożyć na jakiś czas w przyszłości, to możesz czekać zbyt długo i stracić szansę na zbawienie. Jeśli jesteś tu nowy, to nie zapomnij subskrybować mojego kanału i kliknąć dzwoneczek, aby pozostać na bieżąco.
Don't forget to subscribe to my channel if you're new and click the bell so you don't miss any of my future uploads.
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to zachęcam do kliknięcia łapki w górę i podzielenia się nim.
If you enjoyed this video, feel free to like it and share it.
Kliknij też w ekran, aby sprawdzić inne moje materiały.
Click on the screen to check out some more of my videos.
Dziękuję za obejrzenie i niech Bóg Cię błogosławi.
Thank you for watching and God bless you.